Hej, no to jest już w kolejnym odcinku Walka Online Naruto Shippuden Ninja Storm trzy Full Boss. Okej, walczymy znowu z tym yy, nano kropka p l. Pozdrawiam cię, koleżko, serdecznie. I tak, ostatnio brałem Nejiego, najebałem mu do dupy, więc teraz wezmę sobie sobie Saska Nandę, nie, tego pierwszego, tego lubię najbardziej. O kurwa, nie mam tego drugiego wyglądu, chuj. Ej, dobra, za support będzie Lee, bo jest wyjebisty w chuj. I Neji, skoro nie wziąłem Hinaty, w sumie to jeden chuj. Yy, tak, właśnie powtórzyłem chuj w ciągu dziesięciu sekund trzy razy, bo jestem wulgarny i w ogóle jestem w chuj wulgarny. I wiecie co? Sram kurwa na to! Ja mogę być wulgarny. Bo chuj, o Jezu, wziął Yugito. Kurwa, ja pamiętam kiedyś kurwa, jakiś chuj mnie zdupił nią, że się tak wkurwiłem, że wyjebałem sobie trzy klawisze na klawiaturze. I kurwa tak się też y, wkurwiłem się jeszcze bardziej, jak wypierdoliłem te y, klawisze na klawiaturze. Patrzcie, jak kurwa gwałci, jak mi kurwa kontra zeszła. Podładuj się, podładuj się, podładuj się, a nie, nie to, nie to, nie to, nie to, a kurwa gdzie, ziomek, ziomek, jak nie masz lagów, to ja jestem wkurwiony gimp teraz, pa. I proszę, i proszę, i proszę, i proszę, proszę. I co się wychylałeś i gdzie masz drewno, gdzie masz drewno, ziomeczku? Patrz jak cię, drugi odcinek cię yy, skopia. O kurwa, o kurwa, o kurwa, kurwa, nie to, nie to, nie to, nie to. Dobra, nie dajemy mu się, kurwa mać! Nie to! To, dobra, dobra, teraz dobrze, teraz dobrze, dawaj go w powietrze. Ale mi się to drewno szybko ładuje, mi się nigdy tak szybko nie ładują te drewna. Kurwa mać, zawsze, zawsze, zawsze mnie nadupiają. Zawsze mnie nadupiają, o kurwa, ja nie mam teraz drewna, dobra. Technika broniącego żółwia, żurawia. O kurwa mać, to jest pojebane to to! Patrzcie, co ona zrobiła mi, jak to życie mi zajebało. Czy to jest kurwa popierdolone? Kurwa nie to! Ładuj się te drewnie, ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się. Kurwa, czemu jesteś taki wolny, jeban baranie? Unik, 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 unik. Chwila, chwila, chwila. Kurwa, no co to za technika, przecież ile to życia żre. Pa, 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 co próbuję, co, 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 co ty chciałeś? Kurwa, nie to! Dobra, chuj. No patrzcie, no co jest, kurwa? Pasta zwycięstwa mnie zjadła. O, dobra, chcesz pojedynek na jutsu? No to będzie. No podbijanie! Pa, zaraz nam wpierdoli drużynowego ultimate'a, będziemy w dupie. I do takiej ciemnej, że kurwa nie zobaczysz rowa nawet. Do jelita grubego się kurwa za chuja nie dostaniemy. I jest podwójny kombos, kurwa mać. Yy, kurwa, katon, katon rasem srasem w dupę ci dildo tarengan. Kurwa, nie wierzę, jak to się stało!
私をただのくノ一だと。見当違いも甚だしいな。
Było wziąć Nejiego. Cześć, do zobaczenia! Cześć! Zobaczcie tego asasyna. Nie polecam, nie polecam. Cześć!